Zawitałem w okolice Kielc do mojego klienta, gdzie w lipcu powstał zbiornik 600 litrów o wymiarach 180 na 60 na 60. I lecimy zobaczyć, w jakiej kondycji dzisiaj ma się zbiornik, jak wyglądają rośliny, żeby na święta było wszystko miód malina. Chwilę mieliśmy problem w tym akwarium ze stosunkiem wapnia do magnezu, ale z pomocą przyszedł nam mineralizator Growise. Teraz efekty są coraz lepsze. Zabiegi pielęgnacyjne akwarium polegają też na odświeżeniu podłoża, dosypaniu świeżego, podaniu kapsułek nawozowych oraz odświeżenia pierwszego planu.